Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dziś nie będę dalej opowiadać o swojej drodze, do tego wrócę, ale przyszło do mnie coś, co bardzo chciałam poruszyć w kolejnym materiale i pomyślałam, że pójdę za impulsem. Słuchajcie, jakiś czas temu, kiedy napisałam na Instagramie taki post, że odkąd kieruję się w życiu miłością, tak moje relacje z mężem, moje relacje z synem, z otoczeniem nabierają zupełnie innych jakości. Tym samym zmienia się moja rzeczywistość, tak? I któraś z Was napisała wtedy do mnie wiadomość, że bardzo by też tak chciała, tak, żeby jej relacja z dziećmi się zmieniła. Jak to zrobić, żeby właśnie kierować się tą miłością. I ja nie wiem, co ja na tamten <laughs> czas odpowiedziałam, ale dzisiaj chciałam Wam to jakoś zobrazować, jak to działa, jak można robić te świadome wybory. Ale zanim do tego przejdę, to chcę tutaj uświadomić nas wszystkich tu, że w naszym życiu wszystkie decyzje, wszystkie wybory, wszystkie reakcje na sytuację, a nawet same sytuacje, tak? One wszystkie mają nam przede wszystkim coś pokazać i pokazują, ale wszystkie mają dwa podłoża, tak? Jest podłoże lęku i jest podłoże miłości. Wszystko się skupia do tych dwóch aspektów. I tam oczywiście do lęku możemy zaliczyć złość, wstyd, żal, ale jak będziemy zgłębiać i zgłębiać i zgłębiać, to wszystko, ten pierwotny winowajca, <laughs> to nie jest winowajca, ta pierwotny jakby ten aspekt, tak, to będzie lęk. Natomiast ta druga strona to jest miłość, do tego się zalicza akceptacja, zaufanie, no te wszystkie pozytywne aspekty w naszym życiu, tak? No i słuchajcie, i tak działa, pomimo tego, że nasza logika nam będzie mówić zupełnie co innego, ale jak przychodzi jakieś zdarzenie, my reagujemy z automatu, bo to się wydarza bez naszego jakby, bez naszej zgody. Często nawet nie mamy czasu, żeby się przy tym zatrzymać. To jest zupełnie naturalne, tak? Jest akcja i reakcja. I zależy od naszych programów w głowie, od naszych przekonań, od wielu aspektów, ale do tego dojdziemy w jakichś tam innych filmikach.
To się zadziewa, czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Natomiast jak można poszerzać tą swoją świadomość, tak, żeby to nie było tylko z tego automatu, nawet jak ten automat nam odpali, ale jak to można jakby przetransformować daną sytuację i na swoim przykładzie chcę Wam tutaj zobrazować, jak to jest możliwe i jeżeli przemówi to do Was, jeżeli to wdrożycie we własne życie, to zobaczycie, jak Wasza rzeczywistość się będzie zmieniać. Obiecuję to Wam, zresztą niczego nie obiecuję. <laughs> Obiecuję i nie obiecuję, sprawdźcie, po prostu to sprawdźcie. Słuchajcie, jakiś czas temu, jak przy całym tym koronawirusie, tak, szkoły były pozamykane, mój syn nie chodził, on chyba z pół roku nie chodził do szkoły, nie miał żadnych zadań domowych, nie miał żadnych lekcji online. I po prostu summa summarum nauczyciel powiedział, jego wychowawca powiedział, że żeby zostawić teraz dzieci w spokoju, że one i tak dostaną dyplom na podstawie swoich ocen jeszcze przed marcem, a że on miał akurat wtedy dobre oceny, to automatycznie zakończył swoją edukację w tamtej szkole i dostał dyplom na podstawie tych ocen. I przyszło oczywiście wybierać nową szkołę. Nauczyciele sugerowali, żeby wybrać dwa kierunki, że jak na jeden się nie dostanie, to ten drugi. No ale że go przyjęli na obydwa, to on wybrał jakiś tam jeden. No i słuchajcie, coś tam administracyjnie poszło nie tak. Przychodzi nowy rok szkolny i on dostaje informację, kiedy ma się stawić, do jakiej klasy, to, tamto, tak? Ale nie na ten kierunek, co trzeba. Ale on chciał na ten inny kierunek pójść. I tam dzwonił do szkoły, tam nie odbierali, bo tam jeszcze wakacje były. I on mi mówi, że on ma iść do szkoły, tak? Ale nie wie kiedy, nie wie do jakiej klasy, nie wie na którą godzinę. I słuchajcie, a we mnie pojawił się tak ogromny wkurw. I zaczęłam tutaj na niego najeżdżać, że to jego odpowiedzialność jest, co on nie dostaje maili, niech on mój mail poda, bo on jest taki, siaki, owaki, no wszystko co najgorsze, tak? A tu się we mnie gotuje i mówię, no Matko Boska. I w pewnym momencie, ale to był tak ogromny wkurw, mówię, wyjdę, bo jakąś już tam świadomość mam, żeby tego jakby nie ciągnąć, żeby nie powielać tych swoich schematów, tak, które zawsze powielałam, bo to no nic dobrego to nie wnosi.
I z takich sytuacji ja się przeważnie usuwam, chociaż na bok, tak popatrzeć na to wszystko z boku, dlatego że w tej reakcji mojej automatycznej nie jestem w stanie się zatrzymać, także wychodzę. I zazwyczaj mamy taką okazję, żeby wyjść. Możemy to później jakby, to może być nasz późniejszy wybór, tak? Skoro już sobie uświadamiamy, że znowu robimy coś, czego nie chcemy robić, to możemy wyjść. No i słuchajcie, wyszłam na dwór, siedzę, siedzę i tu się kotłuję. Mówię, noż kurwa mać, jakie nieodpowiedzialne dziecko, jaki on taki, jaki on nie taki. I się tam we mnie kotłuje. I w końcu poczułam, że zadałam sobie pytanie, dlaczego ja tak reaguję, pomimo tej swojej świadomości, tak, pomimo tego, że już jestem taka oświecona, do tego to jeszcze dojdziemy, także tutaj nie trzymajcie mnie za słówka, tak? Dlaczego ja tak cały czas reaguję? Czemu nie mogę z tej pozycji miłości? O co tam w ogóle? Przecież ja kocham i już jestem, mam zaufanie i tak dalej. O co w tym wszystkim chodzi? No i słuchajcie, tak sobie z tym siedzę i siedzę i próbuję tak zupełnie na trzeźwo popatrzeć na tą sytuację. Co mi ta sytuacja przedstawia? Okej, on mi mówi, że jest problem. Jak wygląda ta moja reakcja, tak? Czyli on jest nie taki. Czy on jest nie taki przez to, że on nie ma tej informacji, które dostał? Co mi to pokazuje? Co mi to pokazuje o mnie, tak? Że ja tak reaguję. No i tak sobie temu się przyglądam, że jestem złą matką, że się nie interesuję, że mogłam ja sama zadzwonić przedtem, że jemu wszystko zostawię i tak dalej. I słuchajcie, pojawiają się wyrzuty sumienia, pojawia się wstyd, jaka to ja matka jestem. A to są takie najbardziej obniżające nas wibracje. Ja tu mówię o wibracjach, do tego jeszcze też na pewno kiedyś będę nawiązywać, no ale te wszystkie emocje tak bardzo negatywne się we mnie pojawiają. Ale w tym całym szale emocji sobie myślę, no ale jak tutaj mogę zareagować inaczej? Przecież jak on tak będzie cały czas robił, jak ja będę brała za niego odpowiedzialność, to on będzie miał, no to gdzie on, kurka wodna, w tym życiu? Jak on sobie poradzi, tak? I tu znowu jest strach, tak? Jak on sobie w życiu poradzi? Ale jak sobie nie poradzi, to znaczy, że ja nie wywiązałam się dobrze z roli matki, że ja jestem nie taką matką. I tu znowu do siebie, tak? No bo wszystko, po prostu wszystko, co robimy, mówię, no wszystko siedzi w nas. Tu możemy pokazywać palcem na rząd, na nasz ród, tak? Ale wszystko ostatecznie siedzi w nas. Na rodziców oczywiście.
Ale też do tego dojdziemy. No ja mam nadzieję, że ja tutaj Wam tak zobrazuję, jak to jest z tej pozycji lęku i pozycji miłości. No i w końcu naprawdę nie wiedziałam, jak to ugryźć. No mam to, okej, mam to. Ale co teraz z tym zrobić? Czy ja mogę odwrócić tę sytuację? No sytuacji nie mogę odwrócić, ale czy mogę teraz wejść do domu z powrotem? Co ja mam zrobić, tak? Mam się dalej wkurwiać na niego? Mam się obrazić na niego? Gdzie tu moja jakby... Gdzie tu moja dojrzałość w tym wszystkim jest? Bo ja naprawdę bardzo odkryłam tą moją niedojrzałość emocjonalną i która, nie wiem, chyba w 98% społeczeństwa to wszystko, wiecie, jesteśmy chodzące dzieciaki dosłownie w strojach dorosłych. Absolutnie tak jest. I to widzę na każdym kroku, widzę to u siebie, widzę to u męża, widzę to u wszystkich po prostu. Na jakimś poziomie nie dojrzeliśmy, ale też o tym będę mówić. I tak właśnie myśląc sobie, dobra, wejdę i no nie będę ignorować, nie będę, muszę coś zrobić, muszę coś powiedzieć, ale nie chcę też za niego robić, nie chcę być jakimś tu wybawcą, tak? I tak sobie myślę i tak przyszło do mnie, co zrobiłaby miłość? Co zrobiłaby teraz kochająca, wspierająca, dojrzała, świadoma matka? Co ja jako dziecko chciałabym teraz usłyszeć od mojej dojrzałej, kochającej, wspierającej matki? Słuchajcie, to pytanie zmieniło zupełnie sytuację. Bo oczywiście krzycząc na mojego syna i tam też łzy mi się polały, tak? Że on zawsze jest jakiś nie taki. Jemu się oczywiście zrobiło smutno. Ale zadając sobie to pytanie, co zrobiłaby ta matka, ja już nawet nie szukałam odpowiedzi. Weszłam do domu i mówię do niego, okej, kochanie, dobra, to teraz w czym ja ci mogę pomóc, żebyś dowiedział się, kiedy masz iść do tej szkoły i gdzie? On mówi, no nie wie, bo on tam już dzwonił i tam nie odbierają i tak dalej. Ale mówię, poszukaj może w telefonie, masz jakiegoś maila, bo do tej pory jakby wszystkie korespondencje były do mnie ze starej szkoły, natomiast w nowej szkole, bo on już się zalicza do tych poddorosłych, tak? Wszystko jest umawiane, omawiane z nim, a nie z rodzicami. No tak tutaj to funkcjonuje, przynajmniej u nas. A może ja coś przeoczyłam. No i on sprawdza sobie tego maila i nagle widzi wiadomość od swojego wychowawcy, nowego wychowawcy, tam co się przedstawił w mailu, że to będzie ich mentor, tak, wychowawca Ich klasy, właśnie tego kierunku, co on wybrał. Natomiast dalszy mail, dalsze informacje to było tego kierunku, który nie wybrał. Ja mówię, wiesz co, na ten moment jedynym wyjściem, jedyną opcją będzie to, żebyś napisał w mailu, że coś poszło nie tak, albo coś przeoczyłeś, albo co innego. Po prostu napisz, jak jest i nie wiesz, kiedy masz iść do szkoły, nie wiesz, jaka klasa, nie wiesz, jaka godzina i tak dalej. Nie ma żadnych informacji, on nawet książek nie miał wtedy, słuchajcie. A mi nawet do głowy nie przyszło, mówię, z tą całą sytuacją, z tym koronawirusem, to i ja tak w ogóle na to nie zwracałam uwagi. No pół roku nie chodził do szkoły, tak. I słuchajcie, napisał on tego maila, wszystko się tutaj uspokoiło. Tak właśnie zareagowała kochająca, wspierająca matka, która reaguje, która obcuje ze swoim dzieckiem, tak? Z podłoża miłości, a nie z podłoża lęku. I słuchajcie, jak to wszystko się skończyło. Jemu twarz aż się rozjaśniła. I on sam wyciągnął rękę. Chciał, żebym ja położyła na jego rękę i jeszcze do taty, tak? Bo tata się akurat nic nie odzywał. U nas to przeważnie tak jest, że albo jeden, albo drugi jest taki... Nigdy obydwoje nie napadamy, tak? I że coś w stylu jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I słuchajcie, od tamtego czasu, pomimo tego, że mamy tę sytuację, tak? No jakość naszej tutaj rodziny zupełnie nabrała zupełnie innych walorów. Autentycznie. Także zobaczcie, samo jakby wyjście, oddalenie się, tak, od sytuacji, stanięcie z boku i zadanie sobie tego pytania, tak, co zrobiłaby ta świadoma, kochająca, wspierająca matka. Pomimo tego, że ja tego nie wiedziałam jako ja ze swojego umysłu, tak, z tego automatu, to właśnie można tak nie tyle co ratować, ale zmieniać bieg jakiejś sytuacji. Może być ten happy end, pomimo tego, że początki są trudne. Także to jest pierwsza sytuacja. I jeszcze właśnie chciałam powiedzieć, że no mojemu synowi się rozjaśniła twarz i od tamtej pory to on mnie przytulał, on przychodzi, wiecie, to było takie magiczne, że no siedząc sobie normalnie i on niby coś tam chciał zobaczyć, co ja nie wiem, czy w telefonie, czy w komputerze, czy w czym tam, ale on no szukał tej bliskości i szukał, mi aż łzy teraz nachodzą do oczu, ale szukał tej bliskości właśnie, tego kontaktu z tą matką, tak?
Natomiast kolejnym, wszystko to, co robimy, kolejną sytuacją, nie dokończę zdania, już dalej skaczę. Wszystko to, co robimy, kochani, to jest projekcja naszego umysłu, tak? Chciałam Wam przedstawić teraz drugą sytuację związaną z moim psem. I tutaj również pokażę Wam na tym przykładzie, jak żyć, jakie robić wybory, jak myśleć, tak, z pozycji lęku albo z pozycji miłości. Słuchajcie, nasz pies już od dłuższego czasu, wiecie, że ona jeszcze jak nagrywałam, miała obcinany ogon, miała obcinane, co ona tam jeszcze miała obcinane? <laughs> Nie no, tylko ogon. Ale była sterylizowana, przez tą sterylizację ona zaczęła puszczać mocz, tak? Czyli ona jest na lekach, cały czas jest na lekach, żeby wzmacniać ten pęcherz, żeby się jej nie lało. I to super działa. Ale w pewnym momencie nasz pies zaczął naprawdę dostawać różnych innych dolegliwości. Słuchajcie, narosły jej na łokciach takie tutaj kłapy, nie wiem jak to określić, których nie da się tam zoperować i tak dalej. Czyli pies się robi coraz brzydszy, tak obcięli ogon, nie wiem, sika pod siebie. No mówię, z tymi medykamentami to ona daje sobie radę. Tu kłapy narosły. Na grzbiecie ona w pewnym momencie, ona była łysa. Dosłownie pół grzbietu jej to były takie łyse placki. Pod nią, na brzuchu, różne jakieś grzybostany, jakieś coś się robiło. A we mnie, no, był tylko strach, żeby na następny dzień, żeby coś znowu nie było. I oczywiście chodziliśmy cały czas z nią do weterynarza, zmieniliśmy jej dietę, dostawała różne antybiotyki, były brane wymazy, były co tylko. Na koniec jeszcze, słuchajcie, jej palec łapy nabrał takich rozmiarów. Ona w pewnym momencie, patrzy, ma to takie spuchnięte, ale ona tak jakoś tą łapę zabierała, jak mówiliśmy, daj łapę czy co, to nie tą z tym paluchem, tak, tylko tą drugą dawała i ją tam bolało, tak, no to znowu do tego weterynarza. Weterynarz mówi, że okej, to może być stan zapalny, ale może być tak, że to jakiś tumor tam siedzi i I będziemy musieli amputować tego palca, to tam wielkiego halo nie będzie, bo jak palca zamputujemy, to ona będzie normalnie mogła chodzić, normalnie stać na tej łapie, tak? A jak to się będzie tam dalej rozprzestrzeniać, no to trzeba może będzie co innego jeszcze tam amputować. Ja już cała, wiecie, zrezygnowana. Mówię, Matko Święta, przecież pół psa mi odetną. No, tu ogon, tu zaraz palec, tu zaraz może jakie uszy, a oczy jej cały czas ropiały, do tej pory ropieją. I słuchajcie, tak jak jej stan zdrowotny pogarszał się, tak ja odczuwałam coraz więcej wstydu. I to tak ogromnego, że idąc z nią na spacer, ja tylko błagałam, żeby nie spotykać jakichś ludzi, którzy przystaną jeszcze przy nas i będą się na nią patrzeć. I ja z automatu od razu mówiłam, jak oni mówili, o, jaki ładny pies, no ja widziałam tylko takiego dosłownie psa, który był, jakby to powiedzieć, no takiego jakiegoś bezdomnego parszywca, tak, który nie ma opieki ani zdrowotnej, ani żadnej innej, ani nawet miłości. Przecież to nie jest pies, który wychowuje się, czy jest u właścicieli, którzy go kochają, no bo wygląda paskudnie, okropnie. I ja cały czas się tłumaczyłam i ja już jak widziałam ludzi, jak szli, to ja chciałam skręcić tak, żeby oni tylko nie pytali mnie o stan psa, a nikt się nie pytał. Ja się od razu sama tłumaczyłam, tak, żeby tylko nikt nie pomyślał o mnie, że ja jestem, że nie dbam o psa, że może jakiś syf jest w domu, że źle traktuję tego psa, że nie dostaje tego, co powinna dostawać, tak? Dla mnie to równało się, dosłownie takie spotkania równały się z takim, ze zdepnięcie dosłownie o ziemię. Jak coś rzucamy, jeszcze przydepniemy jaką glizdę, dosłownie tak się czułam. I słuchajcie, to była ta moja projekcja, tak, cały czas na tego psa. I pewnego razu, kiedy ja sobie to wszystko uświadomiłam, że to nic nie ma wspólnego z moim psem, ale tylko z brakiem własnej wartości, tak? Z tym, z bardzo ogromną potrzebą akceptacji, tak? A przez to, że ja bałam się tego odrzucenia, tej oceny, tak? Co ona robi z tym psem, jaka w ogóle, jaka to jest właścicielka, tak? I się cały czas tłumaczyłam. Kiedy sobie to wszystko uświadomiłam, że to nie jest nic związane z tym psem. Słuchajcie, to był bardzo transformujący wgląd.
Obiecałam sobie wtedy świadomie, że zacznę tego psa faktycznie kochać, tak jak ją myślałam, że kocham, tak? I będę to robić zawsze i wszędzie. I na początku ciężko mi było, jak bałam się dalej spotykać ludzi, ale jak spotykałam, to miałam w sobie taką determinację, że nie będę mówić o tym psie, tak? To najwyżej się sami zapytają, jak się zapytają, to im powiem, co temu psu dolega, ale nie będę sama wychodzić z tym, że a zobacz jeszcze tu, a zobacz jeszcze tu, a opowiadać całą historię, ale no byliśmy u weterynarza, a on to przepisał, tamto przepisał, no cuda nie widy. Mówię, wytrzymam to. Ja wytrzymam ten ból, który mam w sobie, wytrzymam ten lęk o to, że ludzie mnie ocenią, tak? Że będę odrzucona, oceniona, co tylko. Ale ja to wytrzymam w imię miłości do tego psa i do samej siebie. I na początku tak faktycznie było. Mówię, nie mówię, nie mówię, nie mówię. Usiadłam w końcu z tym naszym psem tutaj i znowu będę płakać. I ja sobie z nią porozmawiałam. Przeprosiłam ją za to, jak na nią patrzę, tak? Słuchajcie, ja to mam okres <laughs> i dlatego będę płakać. <laughs> Taka wymówka moja, o. Ale przeprosiłam ją. Obiecałam jej bezwarunkową miłość. I puściłam to. Puściłam po prostu to, że ona musi być idealna. Musiałam się trochę otrząsnąć, <laughs> ale puściłam właśnie tą ocenę. I byłam bardzo zdeterminowana tym, żeby wszystko, co robię, jak patrzę na nią, żeby to było z pozycji miłości, a nie z pozycji lęku, tego jak mnie ocenią. I odkąd to zaczęłam robić, kochani, to pies, urosła jej sierść, a my naprawdę ją i maściami, i błoto dostawała do jedzenia takie specjalne. Jakie my cuda i sterydy dostawała, no cuda niewidy robiliśmy z tym psem i się stan w ogóle nie polepszał. I no mówię, robili wymazy, zdrapywali jej tam co tylko, tak? Co tylko było w ich mocy i w naszej mocy, jej stan się nie polepszał, ale ja przyglądając się temu całemu <laughs> zjawisku, tak, sobie i wybierając działanie z miłości, a nie z lęku, postanawiając być tą pancią, która kocha bezwarunkowo, bezwarunkowo swojego psa, Tym samym uzdrawiając jakąś część mnie, pies zaczął zdrowieć. Ona ma teraz błyszczącą, piękną sierść. Słuchajcie, wszystko jej zaczęło odrastać. To się wydaje to się wydaje takie niewiarygodne, tak? Że no prawdopodobnie coś tam pomogło, ale wierzcie mi, że nie. Jej palec, który był napuchnięty, on się zwężył. On dalej jest grubszy od innych, ale ją to nie boli, ona drapie wszystko. I byliśmy, nawet muszę sobie nosa wytrzeć. Byliśmy przedwczoraj na szczepionki, takie te roczne, no i weterynarz, <laughs> fajny taki facet w skarpetach. My chodzimy do jednego, ale akurat jego jeszcze tam nie widziałam, tam jest ich kilku. O, chodzimy do jednego, chodzimy do jednej praktyki weterynarskiej i tam jest przeważnie kobiety, ale chyba na ten okres oni wzięli faceta. I on tam ją z każdej strony przebadał i ten palec, i te oczy, i to wszystko. No i stwierdził, że jest bardzo, bardzo zdrowy pies. No i ten palec właśnie zwężył się, nie boli ją. Oczy to tak tylko raz dziennie muszę jej przetrzeć, a tak to powiem Wam, że one, no co pół godziny miała oczy całe, no, zasyfione, że otworzyć ich nie mogła. Także tak działa, kochani. Tak będziemy zmieniać naszą rzeczywistość, jak zobaczymy, jak wybierzemy, tak? Czy mam działać z pozycji lęku, czy z pozycji miłości. To może działać na zdrowie, to może działać na relacje. To działa na wszystko, na wszystko, naprawdę. Kochani, jak spróbujecie, otworzycie się na to, zobaczycie, jakie będą zmiany w waszym życiu. I tutaj nie chodzi o to, że nigdy takie reakcje automatyczne nie powrócą, tak? Ale samo to zatrzymanie się, zobaczenie i podjęcie decyzji, podjęcie wyboru, czy wybieram dalej robić coś z pozycji lęku, czy wybieram tą miłość. A miłość zawsze wygrywa. Wierzcie mi, że miłość zawsze wygrywa. Jeżeli chcemy sobie polepszyć nasze życie, zmienić naszą rzeczywistość, tak, na lepsze. To jest tylko kwestia wyboru. Kochani, dziękuję Wam za ten filmik. Rozczuliłam się tu dzisiaj, a mówię, nie będę płakać na filmikach. Nie będę. To nie moja historia, nie będę płakać. <laughs> A się tutaj rozkleiłam. Ściskam Was mocno i do następnego. Pa, pa.